Siema ludziska, z tej strony ELU1 i ze mną jest...
MCnazista104.
No i gramy Skyblocka na serwerze. Oczywiście serwer macie w opisie. I nie przedłużajmy, gramy dalej. A więc już tak trochę zaczęliśmy wyspę, żeby nie było na odcinku.
No, gramy dopiero 5 minut, także się proszę nie dziwić.
No. Wow, co to jest? Ale mam czułość straszną.
No, filmik będzie trwał około 20 minut, tak?
20, trochę mniej.
Dobra, 15.
50. Strasznie mi myszka z czułość ma.
Ja mam na fulla czułość.
Ta.
No tak.
Lol. Trochę beznadziejnie mi się.
Udostępniłbym ci ekran, no ale nie chcę.
Bo coś mi nadal... Coś mi się zwaliło. Dobra, ja robię cięcie, wyreguluję to i widzimy się znowu. Dobra, jestem po krótkiej przerwie, wyregulowałem czułość. Strasznie mi ten... Było za wolno i za szybko, musiałem wyregulować. Trochę mi to trochę potrwało, ale spoko.
Tak, 20 sekund, spoko, no ale...
No to, ale trochę, no wiesz.
Nie.
To ty kop kobla, ja będę ten.
Ej, ja nie chcę być murzynem.
No to nie jesteś przecież.
Bo już widzę, że zaczynam nim być.
Czemu?
Ja nie chcę kopać kobla, ty kop kobla.
Ach.
Ja nie jestem kopkiem.
No mi się też nie chce kopać.
A komu się chce? Nikomu.
Musimy zrobić farmę i sobie trochę kasy zarobić. Wow.
Aż tyle?
Co aż tyle? Taka mała?
No na razie jeszcze... Weź tą wodę! Tak, tam. Tam, tam, Tamtą na górze.
Okej.
Jedzenia nie ma jak coś.
Mamy w skrzyni. Ech. Zabrałeś wszystko.
Tak, zebrałem.
Po co? A jakbyś zginął?
Ale no to bym spisał szybko spawn albo coś. Nie wiem. To bym zginął, proste, o. Dobra. Masz w skrzyni dwie mączki, to posadź drzewko i zrób jakiś piecyk. Dobra, ja zrobię piecyk, a ty wysadź drzewko. I nie przerabiaj go na deski. Bo się zrobi pochodnie. Sorry ludzie, że tak zamulamy, ale to jest nasz pierwszy filmik tak jakby ze mną. No a ty właśnie spadłeś.
Nie! <laughs>
I następne filmiki się ukażą kiedy, Elu?
Spawn. Ja tam wiem, no coś. No nie będę dość często, bo to jest trochę ogarnięcie trudne, ale
No właśnie.
staram się, żeby to było... Nie było aż tak długo, no.
Dość często. Co ty tu robisz?
Bo mi strasznie teraz długo nie było odcinków, no sorry, ale miałem problemy.
Dobra, powiedz, co ty tu robisz?
A to robię.
Wiesz o tym, że kobel jest w skrzynce?
No to co?
I chce mi się to potem wymieniać, Elu.
No i po co wymieniać?
Te deski.
Kobla nie ma w skrzynce. Ale wiesz co?
No ej, weź potwierdź teleportację, no potwierdź.
A czemu?
Skąd ty się tu wziąłeś, Elu?
Nie wiem. Wiesz co robimy? Żeby nie...
Potem ci podam taką fajną komendę.
Jak?
Że możesz ludzi do siebie tepać, jak i oni ci potwierdzą teleportację. O weź to kop, bo mi wcale kop nie idzie. Kop to, kop to.
No to...
O. Mogliśmy sobie przed odcinkiem ten nakopać kobla, a potem.
No wiem. Trochę teraz cienko podkopać.
Właśnie się zgadza.
I jakby ktoś chciał wbić na serwa, chętnie dodam do działki, ale ogarnięci mają być ludzie i ten.
Daj mi wiaderko. I mają Skype'a.
Skype, właśnie, Skype
Daj mi wiaderko.
No i jak to? I to jest wersja 1.7, 1.7.
1.7.4. Albo 4, jejku, na 1.7.
1.7.2, 1.7.4, 1.7.5. To nie ma różnicy.
No właśnie. To jest jeden akurat żart.
No. To trochę nudny ten skyblock, ale jak się już rozbudujemy, to będzie fajnie.
Aha, co ja zrobiłem?
O, jabłko do jedzenia.
Najpierw muszę. No, spoko.
W sumie możemy zrobić, że jak spadnie, że jak nie mamy głodu, to spadać, żeby nam się zregenerowało.
Tak, ale to...
Ale to na razie nie.
Jest pan Śmietanka. <laughs>
Co?
Jest gościu o niku pan Śmietanka.
A. No. Dobra. Więc to ja na razie skopię ten dół. Trochę.
Spoko, ja teraz zrobię...
O nie! Woda, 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 woda. Fuck.
Zrobisz spawn.
Nie, nie spadłem.
Czekaj, ja tu zrobię stołniarkę. No przesuń się, no! Przesuń się, przesuń się, przesuń się! Tak, tak.
Ogólnie tu tego generatora zrób.
No wiem, właśnie tu robię. What the fuck, co ja robię, ja pierdzielę. Ej, weź pokup trochę kobla jeszcze, bo jest potrzebny jeszcze troszkę.
Ja muszę wiadro jak masz tutaj. Albo nie, dobra, zrób tego.
Czemu tu, what the fuck, popsułeś to?
Weź wodę i tam zrób nieskończone źródło. Ja to... Boże.
No i teraz tu zrób ten.
Teraz to skopiemy całą wyspę.
Spoko.
Ja zawsze tak robię, żeby zaoszczędzić ziemię.
Nie tak.
No nie, spadła sadzonka. A nie, złapałem.
Czekaj, zaraz przyjdę.
Dobra. Opuścił mnie. Tak. Skopię tą całą wyspę. I jeden blok trawy zostawię.
No i nie oddał. A, jest, dobra.
Dobra, już jestem.
Spoko.
Powróciłem jak Adam Małysz.
Tak. No znowu mi się czułość zwiększyła.
Tylko Adam.
Gdzieś lawę muszę wylać.
Czyli tak, ludzie, tutaj na górze będą dwa piętra ogólnie będą na tej wyspie.
Tak, to pierwsze skopiemy wszystko, później zrobimy.
Nie skopiemy!
Skopiemy, ale później dobudujemy to.
Czemu lawę tu wylałeś?
No nie ruszaj na razie.
Więc założysz się, że tu będziesz stał i tu kopał. O! Dobra, spoko. Czekaj, weź na chwilę, zamknij tą wodę tam u góry. No bo dobra, ja zamknę.
Nie, na razie nie.
No na chwilę, spokojnie. A daj mi jakieś kilo, bo ja nie mam nic, spoko, muszę wykopać.
Fuck! Jak to odblokować?
Rozwal.
Kurde.
Pokaż mi.
Czekaj. A, dobra. To zostawmy te tabliczki. Tylko nie stawiaj, no.
Czekaj.
Ej.
Aha, spoko, przesuń się. Fajne.
Nie stawiaj.
Nie będę.
To możemy robić, kiedy będziemy mieli rozbudowaną i dużą.
Będziemy mieli, każdy będzie miał swoje itemki, nie?
I domek będzie. Dobra, ja tam idę na górę, to skopać wszystko. To zalepię wodę.
Gdzie jest całe drewno?
Właśnie ja chyba zużyłem. Ej, wiesz co? Ty łap tą ziemię tam, bo tam będzie spadać.
Co?
Tam będzie... Nie rozwalaj tego, nie rozwalaj tego! Nie rozwalaj tej ziemi!
Ale inne już mogę.
Tak, tej strawą nie rozwalaj. Żeby się rozrosło.
Czekaj, ja sobie... Czekaj, ja tam pójdę sobie na górę i oblukam.
Bo ja tu robię Żeby się trawa rozrosła na dół. Wiesz?
Ale w skrzyni mamy trawę.
No to co, ale szkoda trochę. Mamy tylko 4.
O, sorry, niechcący rozwaliłem.
Dobra. Co? Ja.
Czekaj, najpierw musimy to wszystko skopać, a później będziesz się bawił w takie rzeczy.
Ale zostaw jeden blok.
Oj no! Ojejku, jaka to jest dziura, ja pierdziu.
Zostaw jeden blok. Albo ja, wiesz, ja to skopię wszystko.
Spoczko.
Łap ziemię!
Mam jedną! Mam drugą!
Dobra, kobla nie musisz. Kobla się nakopie. Tu są dwa bedroki.
Właśnie wiem i trochę głupio.
Ej, ej, tu jest ten, ziemia. Zrób sobie most. Trochę. Masz?
Złapałem.
Masz?
No. Czekaj, do tego już muszę...
To teraz to rozwalam.
Złapałem.
Dobra. A jak to złapiesz? Co postawiłeś? Uwaga, bo do lawy może wpaść.
Złapałem. Złapałem.
To dobrze. Okej, rozwaliłem.
Przesuń się!
Wiesz co, z bedrocka zrobimy lampę.
Tylko jak?
Normalnie pochodnie się postawi.
A no niby.
Albo glowstone'em się tym oblepi.
Mamy dużo tego.
Dobra, niech to się rozrośnie. Co ty robisz?
Poko, tylko weź na dole ustaw dom.
Set home. Czekaj, czekaj. Syby home. Syby home. Kurde, tu mamy set homa. Syby.
Jak to zrobić?
Tak, ludzie, może jeszcze się ukażą filmiki z serwera MC Minecrafcik, choć to jest akurat niewiadomo.
Ustaw sobie tutaj set home, o tu.
Co?
Ustaw sobie set home tutaj. Czekaj, ja sprawdzę, ile tego. Będziemy kończyć już.
Co?
Będziemy już kończyć, bo już trwa prawie 15 minut to.
Kończymy już czy jeszcze nie?
No, kończymy. Dobra, więc to są efekty naszej pracy kilka minut. I więc widzimy się w kolejnym odcinku na Skyblocku.
<laughs> Cześć, hej i na razie.
Cześć, nara.